Priwiet, siema, witam w kolejnym odcinku z Horizon. Dzisiaj sobie porobimy trochę poboczniaki. Teraz udajmy się do obozu Broma. Mówię, teraz zaczniemy robić trochę misji pobocznych, bo no zbliżamy się do końca gry
Mam cię.
i fajnie by było trochę ją podlewelować. No a nie chcę ją wysyłać, nie chcę też, żebyście patrzyli, jak Aloy cały czas ginie, nie? A tak to trochę ją podekspię tymi misjami. Dzisiaj chciałem ogólnie live'a zrobić z tego, ale no już sobie podarowałem.
Niech to, w butach mam pełno wody.
Wolałem jednak, no żeby zrobić wam to jako odcinek, nie? Żebyście po prostu nie zostali bez odcinka. Ewentualnie możecie napisać, jakbyście chcieli to zobaczyć, czy jednak byście chcieli patrzeć takie rzeczy na live'ie, czy byście chcieli jednak, żebym wrzucał odcinki nawet z tych poboczniaków. Wiem, że kiedyś o tym przypominałem, ale no teraz częściej właśnie takie poboczniaki będą wjeżdżały. Też musimy sobie patrzeć, czy nie ma tu jakichś dzików czy królików, żebyśmy zapolowali na nie, bo one bardzo w sumie się przydadzą teraz, żeby nasz ekwipunek trochę wzrósł. My jeszcze tutaj czujki po drodze mamy. Niemy się po cichu.
To musi być obóz Broma. Lepiej zajmę się tymi czujkami.
No i tak musimy je wyeliminować i tak. Dzik jeden. Łatwo. Pokonany. Dobra. I drugi załatwiony. To teraz jeszcze zabierzemy tutaj co nasze. Patrzymy.
Krew, ale brak ciała. Musi być w tym coś więcej.
Patrz, patrz, Aloy, co tam jest nie tak.
Te ślady krwi sugerują, że ktoś oddalał się od obozu.
W tą stronę. W którą stroną to jest? Tamtą. To idziemy za nim.
Czyj to nóż?
Czekaj, poczekaj, nie idź.
Jego na pewno.
Czy ktoś zaatakował nim Broma? Ślady krwi. Powinnam za nimi iść.
Dalej po skałach. Już myślałem, że tutaj nie wskoczysz.
Jest. Wiadro.
A gdzie dalej? Weź te wiadro.
Czy ktoś przyniósł krew do obozu? Trop się kończy. Ktokolwiek to zostawił, zostawił również ślady.
Jest ścieżka jego. Przejmuj się, Aloy. Tak go znajdziemy i tak go znajdziemy. Tu widzę, że przez stopnie będziemy musieli przejść. Najważniejsze, że ścieżka się nie urywa. Nie czuję, jak tutaj ładnie wyczyszczona. Poczekamy, może przyjdą. Widzę, że już jedna zmierza w tą stronę. Cofaj, cofaj.
Idzie na mnie.
Dobra, dawaj. Tak jest na raz, więc zbieramy morszczyn od razu. Jest nam potrzebne, to od razu zabieramy. Co tu jest? Już myślałem, że tu ten ciało leży. Jednak nie, ale daleko uciekł.
Te zabieram.
Wszystko rozpalone. I co jest? Coś ciekawego. Króliczki jakieś. Nie ma króliczków.
To pokręcone. Ciekawe, czy krew w obozie pochodziła z tego dzika. Jeżeli to Brom, czemu chce, żeby myśleli, że nie żyje? I czemu zniszczył kapliczkę?
Dalej. Idziemy ze ścieżką.
Co robią te złomiarze?
O, tutaj jest. Załatwiony. Oż ty kurde. Łole, poleciał.
To chyba była czujka. Ktokolwiek ją załatwił, nie patyczkował się.
Zbieramy co mamy.
Jeśli to Brom, to wie, jak używać włóczni.
Chodź tu mała. Ale fajnie się świeci ten teraz. Załatwiona. Ta też załatwiona. Nie, nie były trudne, no nie oszukujmy się, to jest też piąty level, misja na piątym levelu. Gdzie mam teraz iść? A tutaj muszę iść przez górę. Na skalę się schował?
Ktoś to splądrował. Brom długo był wyrzutkiem.
Weź zobacz, co tutaj jest.
Czemu wziął jedzenie i części?
Dobra, dalej. Gdzie ta ścieżka prowadzi dalej? Skrzynka jakaś z zapasami. Już myślałem, że spadnie. Czemu ja nie mogę tego wziąć? To nie jest skrzynka z zapasami, wychodzi na to. To są dalsze ślady.
To zapasy z kryjówki. Czemu je zabrali, a potem wyrzucili?
Kolejny ten. Kolejne maszyny. Dobra, idziemy tu.
Tak jest!
Górze.
Zabiję się! Zabiję się i nie zrobię jej krzywdy!
Dawaj, skakuj.
Nie słucham cię!
Dobra, i mamy cutscenkę.
Tak jest! Zabiję się! Zabiję się i nie zrobię jej krzywdy! Nie, nie jesteś duchem. Czego chcesz?
Odejdź od krawędzi, Brom, proszę.
Nie. Daj mi spokój. Nie widzisz, że potrzebuję czasu, by pomyśleć? He? A jak mam myśleć, skoro każdy na mnie wrzeszczy?
Nie krzyczę. Wiem, że umiesz słuchać, więc posłuchaj mnie tak samo, jak posłuchałbyś innych.
Oni gadają, żeby nie słuchać, ale Olara zawsze mówiła, żeby słuchać tylko tego, kogo widzę. Dobrze, wysłucham cię.
Tak lepiej. Powiedz, Brom, co cię trapi?
Duchy zapomnianych, przeklętych przez Wszechmatkę. Ich głosy nie dają mi spokoju. Każą robić różne rzeczy. Krzywdzić ludzi. Jeśli wrócę do Nora, sprawią, że skrzywdzę Olarę. Ale prędzej się zabiję, niż na to pozwolę.
Musisz słuchać duchów, Brom?
Cały czas do mnie mówią. Zawsze ze mną. Dbają o mnie. Zabawiają. Pomagają. Chyba że wrzeszczą. Jak wtedy z tym łowcą. Zmiażdż mu głowę kamieniem, powiedziały. Tak zrobiłem.
Brom,
O.
ty żyjesz. Chwała Wszechmatce. Przepraszam, że poszłam, ale po prostu musiałam się upewnić.
O nie. Nie, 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 nie. Siostro, proszę, nie zdołam cię ochronić.
Nie trzeba mi ochrony przed tobą, Brom.
Obawia się, że głosy sprawią, że zwróci się przeciw tobie. Chyba że umiesz je uciszyć.
Tak, dokładnie tak było. Tylko raz kogoś skrzywdził, sprowokowany.
Ja nie chcę cię skrzywdzić, ale zapomniani, ich szepty wypełniają mi głowę.
Brom nie jest jeszcze gotów na powrót, ale nie sądzę, by cię skrzywdził.
Znam miejsce, w którym zostanę. Jaskinia na górze Wszechmatki. Jak chcesz, możesz mnie tam odwiedzać, dopóki pozostanę silny.
Będziesz, Brom. Pomogę ci. Dziękuję, Aloy. Zajmę się już nim. Obyś kroczyła w wieczystej pamięci Wszechmatki i oby zapomniani cię nie nękali.
Ogólnie myślę, że jakbym wybrał inną opcję, to by była zła na mnie. Ale tą misję poboczną wykonaliśmy. To żeby nie było, to nie skończę tylko na tej. Ale wykonam też jeszcze jedną misję. Zobaczymy, czy mam daleko do niej. Gdzie to trzeba iść? O kurde, i z powrotem. No, kawałek jest do przejścia. Ale to nic, ewentualnie będziemy z nimi walczyli. Szybka podróż. Mówię, ewentualnie postaram się dla was tego live'a zrobić z tego Horizona. Tych jeszcze pobocznych misji ulepszymy sobie asortyment. Pozbieramy trochę wszystkiego i wtedy dopiero będziemy kontynuowali kampanię, nie? No mówię, tak myślę, no bo no głupio z jednej strony wziąć, zacząć, czy skończyć kampanię, jak no mamy cały czas umierać. No nie ma takiej opcji. Tak się stać nie może. Czy coś długo się ładuje? Antidotum leczy skażenie.
Tylko dlatego, że nie zdołał zabić Króla Słońce, nie znaczy, że nie jest winny. Musi za to zapłacić!
Łowcy, węszyciele, kupimy wasz metal!
Węszyciele? Jakich prostaków chcesz tu ściągnąć?
Dobra, weźmiemy od razu
Tuż przed wschodem słońca wszystko jest możliwe.
tą klepaka też zdobędziemy, bo się ten na nas obrazi. A może jakiś dodatek za to dostaniemy, nie wiem. Tylko będzie ciężko go pokonać, bo ja nawet nie wiem, na którym on jest poziomie.
A zobaczymy sobie w notesie, czy mamy te klepaki, czy nie. Niestety nie mamy. No to nic, zeskanuję go i zobaczę, na co jest niby odporny.
Trochę pozbieram.
No i gdzie te klepaki? 20 poziom. Na ogień, okej. Spoko.
No to zaczynamy.
O kurde. Dobra, zginąć nie mogę. Dobra, ten zginął. Pojarał się, pojarał. Ale nie mów, że to nie jest to. A nie, to to było. No to spoko. Wszystkiego sobie zbierzemy. Cały asortyment. No i przez to też wbiliśmy sobie poziom.
Zachowam to na szlak.
I wrócimy do nich, od razu oddamy jednemu i drugiemu. No to ta misja w sumie długa nie była. I nie była za bardzo wymagająca. Jeszcze zobaczę sobie, czy on się dodał. Kłapak. Do kłapaków, a ja powiedziałem do klepaków. Idziemy. No to nieźle. To niezle klapaki.
Czasem trzeba zarzucić haczyk w cieniu pod mostem, żeby złapać te leniwe.
Dobra, lecimy. Lecimy, nie śpimy. Oj, kości.
Lepszych towarów nie znajdziesz. Z Oseramów próbuje zabić Króla Słońca, a Nora ratuje mu życie.
Łowcy, węszyciele, kupimy wasz metal.
Nie uwierzę. Żałuję, że się tutaj nie zatrzymała.
Mam obie części. To co powiesz?
A czy nie moglibyśmy kupić tylko jednej?
Kupiłbyś niewłaściwą, więc daj łowczyni okruchy za obie.
Jasne, jasne. Proszę bardzo, jeśli to jest cena, którą muszę zapłacić.
Którą musisz zapłacić? No może soczewka kłapaka pokryje to, co stracimy na tej drugiej.
Nie stracimy na tej drugiej, <laughs> smoluchu. Gdybyś miał wyobraźnię, zapłaciłbyś sowicie za tę soczewkę długonoga.
Mam wyobraźnię. Grzech od tego złomu przypomina mi twoją pustą łepetynę.
Mówiłem ci od razu, że to nie będzie zbieranie
Fajnie się cisną.
Podoba ci się.
złomu, że musimy trzymać fason.
A ja, że prawdziwy metalowiec musi czasem pobrudzić
Coś dostaliśmy, jakąś skrzyneczkę. Co w tej skrzyneczce będzie, zaraz zobaczymy. Trochę ich jest tutaj. Kamieni nie mogę. Też nie mogę, tego też, tego też, tego też. A tu mogę. Tak samo. Będę musiał poprzerabiać te... Kurczę, będę musiał poprzerabiać, żebyśmy mieli, nie? Po co nam będzie trzeba trzymać takie... Oj, dobrze, że tego nie sprzedałem. Jeszcze tu.
ręce.
Dobra, słuchajcie, dziękuję bardzo za odcinek.
Gdy wycierałeś olej z rąk w mój jedwab.
Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w
A który handlarz
Tylko najlepsze
górę.
metalem nosi jedwabny kitel?
towary. Zobacz sama.
Otóż ja!
Zasubskrybujcie. O Jezu, oni mi przeszkadzają.
Mam tu wszystko, co najlepsze.
Dobra, tutaj sobie stanę. Jeszcze raz dzięki za odcinek.
Kiedy wyruszasz w drogę, pamiętaj o zakupach.
Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. A wy trzymajcie się do następnego. Paka i elo.